Jedną z takich metod relaksacji dziewczyn rodzących jest orgazm i masturbacja. To dość zaskakująca metoda, ale ciekawa i zdaje się całkiem sensowna.
Tak, no całkiem sensowna, wiesz, bo ja w ogóle widzę tak poród, że to jest całkiem sensowna kontynuacja <laughs> i łatwa do przewidzenia seksu, stosunku seksualnego i wszystko się odbywa w tym samym rejonie, czyli miednica, pochwa, genitalia. Cała atmosfera tak naprawdę jest i zawsze była bardzo podobna. No teraz nam się to wydaje dziwne, kiedy my sobie przenosimy poród do szpitala, prawda? I nagle masz seks, szpital, jakakolwiek intymność i szpital.
W ogóle ciężarna i orgazm oraz ciężarna i seks to jest.
Ciężarna i orgazm, poród i orgazm, wiesz, to wszystko się wydaje takie leżące daleko od siebie, ale po pierwsze cofnijmy się, kiedyś się rodziło w domu, więc w tym samym łóżku dziecko było poczęte i w tym samym łóżku przychodziło na świat. Potem kobieta dochodziła do siebie w połogu nadal w tym samym łóżku i z rodziną wokół siebie, więc to nie było aż tak odległe od intymności. W medycynie akademickiej jak najbardziej zachęca się partnera, żeby stymulował sutki rodzącej, bo wtedy jest po prostu wyrzut oksytocyny, czyli tego hormonu, który przyspiesza akcję porodową. Jeżeli mamy do czynienia z porodem domowym, położna czy doula, czy położne, bo często jest ich więcej w porodzie domowym, korzystając z tej intymności mówią, no dobrze, no to akcja porodowa się dopiero zaczyna, rozkręca, to my was zostawimy samych, pokochajcie się, nie? Pokochajcie się, podotykajcie się, pocałujcie się, ponieważ te wszystkie czynności, skóra do skóry, dotyk, głaskanie, całowanie, pieszczenie piersi, pieszczenie łechtaczki, pomagają po pierwsze się rozluźnić, nawilżyć, no i wydzielają się dokładnie te same hormony, które są nam potrzebne w porodzie.
Fantastyczne.
Mhm.
Poczucie bezpieczeństwa i podniecenia, a później relaksacja, która wynika z orgazmu, to służy przyspieszeniu akcji porodowej.
No. Tak, tak, jak najbardziej.
Fantastyczne.
I otwarciu się, tak. Ja raczej puszczam dalej w świat taką wiedzę, o której pierwsza zaczęła mówić Angela Gallo. Bardzo charakterystyczna, ona jest cała wytatuowana, łącznie z tatuażami na twarzy, jest taką bardzo, bardzo mocną postacią w środowisku doul w Stanach. Jest bardzo taka właśnie proseksualna i ciało pozytywna. I ona swoje drugie dziecko rodziła w ten sposób, że stymulowała łechtaczkę, bodajże wibratorem łechtaczkowym po prostu, w trakcie akcji skurczowej, po to, żeby chociaż trochę znosić ból porodowy. Też mi się zdarzyło brać taki rodzaj wibratora, który świetnie się sprawdza w wodzie, jeżeli rodząca miałaby ochotę rodzić w wannie. Działa, czy też czujesz go nawet bez kontaktu z twoją skórą, czyli jest super higieniczny, bo jeżeli zawiesisz go nad łechtaczką w wodzie, to kilka milimetrów do centymetra od swojej, dokładnie, to fale tej wody są na tyle mocne, że faktycznie no, w naturalnych warunkach bez porodu mogłyby cię doprowadzić do orgazmu.
To fale.
Tutaj raczej nie liczymy na orgazm sam w sobie, jakby nie idziemy po orgazm w trakcie porodu obowiązkowo, tylko chodzi bardziej o to, żeby rozluźnić ciało, żeby dostarczyć jakikolwiek przyjemny bodziec z zewnątrz. No i miejmy nadzieję, że kiedyś jakaś badawczyni, ginekolożka zrobi badania na ten temat i będzie mogła w stanie w liczbach procentowo na przykład oszacować, jak faktycznie stymulacja łechtaczki wpływa na ból porodowy.
Wyobrażam sobie taką sytuację w trakcie porodu w domu, w trakcie porodu w wodzie, ale czy takie działanie jest możliwe w polskich szpitalach?
Nie wyobrażam sobie, żeby ktoś zabronił, szczerze mówiąc, ale nie mogę obiecać. Ja w jednym porodzie miałam ten swój wibrator łechtaczkowy przygotowany, że na wszelki wypadek rodząca może go użyć i on leżał normalnie na brzegu wanny. Raz był w użyciu, raz leżał na brzegu wanny. Położnej nawet powieka nie drgnęła, jakby nie było to nic dla niej zaskakującego i też sobie wyobrażam, że po prostu mądra położna wychodzi z założenia, że cokolwiek pomoże rodzącej, zapraszamy. Więc jeżeli to będzie doula, która będzie ją trzymać za rękę przez 14 godzin, proszę bardzo. Jeżeli to będzie wibrator łechtaczkowy, zapraszamy.